Kabaret. Piłkarz schował się przed policją. Pod stołem piłkarz reprezentacji Brazylii Gabriel Barbosa schował się przed policją. Pod stołem. Piłkarz reprezentacji Brazylii Gabriel Barbosa gościł na nielegalnej imprezie w klubie kasynie w São Paulo i gdy policja przybyła na miejsce, schował się pod stołem. Został jednak znaleziony i przesłuchany. Sprawa może mieć ciąg dalszy. Policja zrobiła nalot na klub w związku z akcją zwalczania nielegalnych zgromadzeń w dobie pandemii COVID dziewiętnaście i łamania przepisów bezpieczeństwa. dwudziestoczteroletni zawodnik Flamengo, były gracz Interu Mediolan i Benfiki Lizbona, a także mistrz olimpijski z dwa tysiące szesnastego rok. Bawił się znakomicie w gronie kilkuset osób. Gdy mundurowi weszli do lokalu, zapanował chaos, a piłkarz schował się pod stołem. Jego kryjówka została jednak szybko odkryta. Dostaliśmy informację, że w tym miejscu odbywa się nielegalna impreza. Kiedy dotarliśmy na miejsce, okazało się, że bawi się tam około dwustu osób, wielu celebrytów, a dodatkowo działa nielegalne kasyno, opisał sytuację zastępca burmistrza São Paulo Ricardo Nunes. Brazylia jest obecnie drugim, po U S A, krajem na świecie z największą liczbą zainfekowanych. Tym samym wyprzedziła Indie, które od miesięcy zajmowały to miejsce. Od początku pandemii w tym największym i najludniejszym kraju Ameryki Łacińskiej odnotowano ponad jedenaście przecinek cztery milionów zakażeń koronawirusem, zmarło zaś ponad dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy osób.